Co to? Coś słyszę. Co to może być? A, dobra. Nie wiadomo, co tam jest. Coś słyszę. Co to jest? Idziemy szukać jakiegoś lisa. Może ma tutaj gdzieś norę. Zaraz coś znajdziemy. Dobra, muszę się jeszcze rozejrzeć. Jestem tam, tam był murek, ale nic ciekawego tam nie ma. Słyszę jakieś ptaki. O, coś tam jest. Może coś ciekawego znajdę. Dobra. Idę chyba dalej, poszukam. Znowu słyszę jakieś dźwięki. To są prawdziwe ptaki. Tyle dźwięków. Muszę coś znaleźć. Dużo wszystkiego. Jeszcze trochę. O, jestem na jakimś murku. Ciekawe, co to było. Coś tutaj czuję. Co to jest? Nie wiadomo. Dobra, może jakiś ptak? Może jakiś owad? O, coś czuję. Jakiś dźwięk. Co to jest? O, coś tam jeszcze mam ciekawego. Nie, no to jest jakiś zapach mnie tam prowadzi. Co to jest? O, tutaj lepiej widać. Co to jest? <laughs> To chyba ptaki. Dobra, idę stąd. Co my tutaj mamy? Coś do jedzenia? Co to jakieś niedobre? Uciekam! Dobra, dobra, tutaj sobie postoję. Moja przygoda zaczyna się tutaj. Tutaj sobie chodzę, szukam. Tutaj coś jest, coś czuję, coś tutaj czuję. Chyba tutaj musi mieszkać lis. A jak jakiś, coś, to jakieś robaki. Co to jest? Kręcę głową. Ech, nieka niedobra trawa. To ma być śniadanie? Niemożliwe. Ja troszkę poszukam. Coś tam jest, coś tam czuję. Tutaj ostatnio byłam na grzybach, ale żadnego nie znalazłam. Bo tylko były muchomory. I teraz co? Uciekam, jakiś dźwięk, o Boże! Co to był za dźwięk? Jakiś patyk. O, mam patyka, teraz się trochę pobawimy patykiem. Mamy takiego patyka, on jest bardzo smaczny, ale jeszcze jest jeden patyk. Bardzo dobry patyk. Chyba lis. Uciekam. Trochę się boję tego lisa. Może się coś znajdzie. Znowu ten patyk. Dobrze, dobrze. Tutaj też mamy jakieś smakołyki. Co ja tutaj mam? Jakieś ciekawe rzeczy. No dobra, tutaj to... Tylko pytanie, kto to jest? Miałam znaleźć lisa, a lisa nie ma i chodzę i szukam. Jeszcze sobie troszkę poszukam. Tutaj są jakieś rzeczy. Bardzo ciekawy dzień. Nic dzisiaj nie robiłam. Wstałam i w kółko czegoś szukam. O, chyba coś mam. Chyba coś mam. To jest ciekawe. Tam wejdę, ale później nie wyjdę.
To chyba był jakiś duży zwierzak, bo czuję jego zapach. Ciekawe, co to był za zwierzak. O, coś leci chyba po niebie. Dobra. Trzeba iść dalej chyba. Może na spacer. Ciekawa jestem, czy tutaj rosną jakieś grzyby. Bo chyba chcę znaleźć grzyba. O, coś czuję. Coś tam jest. Coś mam. Aj, to chyba liść. A, patyk. To znowu ten patyk. To znowu ten patyk. To znowu ten patyk. Jeszcze trzeba trochę poszukać. Jeszcze trzeba troszkę poszukać. Idę, idę. O, stop. Tu jeszcze poszukam. O, pójdę sobie tam. Ostatnio byłam w zoo i spotkałam jeżyka. O boj, jejku. Chyba wam nie opowiem tej historii. To wszystko się dzieje. Ciągle tylko czuję jakieś zapachy. Ciągle czegoś szukam. Ciągle coś się dzieje. Kogoś tutaj chyba mamy. Chyba coś widzę. To coś strasznego. Jakiś pies. Na pewno jakiś pies. Wyrosło drzewo. Kto je tu posadził? Nieważne. Tam chyba są grzyby, tak mi się wydaje. O. Jest tutaj tyle zapachów. O, chyba skarb lisa albo wiewiórki. A może gołębie tam coś zakopały. Nie wiem. O, co tam może być? Kto to tu posadził jakiś krzaczek? Taki dobry krzaczek. Jaki pyszny krzaczek. Ojejku, jejku. A tu czuję coś. Ciągle słyszę jakieś dźwięki i mnie to bardzo niepokoi. Nie mogę w spokoju sobie pochodzić. Jak ostatnio byłam w zoo, to spotkałam tam małpy. I te małpy siedziały w klatce. O, chyba coś mam. Tu jakieś zapachy. Ciągle tutaj są jakieś zapachy. Tutaj też coś czuję. Co tam może być? Tam są borówki. Przynajmniej tak mi się wydaje, no ale psy nie jedzą takich rzeczy. Tylko jedzą psią karmę. Psia karma i w kółko to samo codziennie, chyba coś tutaj zjem. Albo zamówię sobie coś do jedzenia. Może sobie zamówię jakąś pizzę albo szyszkę. Nie, no nie wiem, nie. Ojejku, szukamy pachnącej szyszki. Tutaj sobie jeszcze pochodzę. Może coś znajdę. Chyba że to będzie. O, tutaj też ktoś był. Tu już na pewno ktoś był. To chyba dzik. Wiecie, że w moim kraju są dziki? Jest ich bardzo dużo. Ojej. Tu na pewno był dzik, bo czuję jego zapach. Ciekawe. Dobra, pójdę tam. Co to jest? To chyba kwiatek. Jaki pyszny. Jaki pyszny kwiatuszek. Jejku, jaki on jest smaczny. Ojej. No ale psy nie powinny jeść kwiatków. Że kwiatki to chyba nie jest dobre jedzenie dla psów.
O, coś tutaj widzę. Dużo smakołyków. Chyba muszę iść do domu. O, kamyczek poleciał. Jakie tu są zapachy w ogóle. Tutaj jest tyle dobrych rzeczy, że hej. O, znowu kamyczek. Naprawdę, takie rzeczy. O, same kamyki. Kamyki są bardzo dobre. Jak wczoraj byłam w zoo, to widziałam tyle ciekawych rzeczy. Jadłam lody z jeżem. Ojejku, było naprawdę świetnie. A teraz jem kamyczki. Nie no, kamyków psy nie jedzą, kamyków ludzie. To ciekawe. Ktoś jedzie samochodem. Chyba już mój dzień się kończy.